Cześć, tu drogi Mario. Do Grecji wybrałem się w nieodpowiedniej porze roku, było powyżej 40 stopni. Pierwsze kroki skierowałem w stronę stolicy, czyli Aten. Jadąc do Grecji, pokonać trzeba 2000 kilometrów, no i 4 kraje. Żeby przejechać do Słowacji, można nie jechać drogą główną, tylko odbić przez Wisłę i Izdebną i znajduje się tu na granicy takie miejsce postoju, gdzie można sobie na przykład zrobić śniadanko. A tak wygląda przejście graniczne między Polską a Słowacją. Żywej duszy.
Jadąc przez Słowację nie korzystałem z autostrad, więc jechałem z północy na południe, między innymi przez bardzo urokliwą Wielką Fatrę. Jest tutaj takie miejsce postoju, gdzie pozwoliłem sobie zrobić, no powiedzmy, drugie śniadanko. Miejsce, z którego rozchodzą się liczne szlaki turystyczne. No ja nie mogłem odmówić sobie oczywiście na Słowacji kofoli i serniczka. Przejście graniczne między Słowacją a Węgrami bez żadnych problemów, prawie niezauważalne. A będąc na Węgrzech pozwoliłem sobie przed Budapesztem zajrzeć na Dunaj. Nie był piękny i nie był modry, ale za to szeroki. Rzeka żeglowna, która można powiedzieć łączy wiele krajów i wpada do Morza Czarnego. Największe problemy mogły być na granicy węgiersko-serbskiej, bo wyjeżdżamy z Unii, ale jak się okazało, tutaj większych problemów nie było. Za to problem był na granicy serbsko-macedońskiej. Jak mówiłem, Problemem nie była granica węgiersko-serbska, tylko serbsko-macedońska. Macedończycy robili wszystko, żeby przedłużyć odprawę, więc do Grecji wjechałem późno w nocy, kempingi były zamknięte, w związku z tym wybrałem się w nocną drogę w to miejsce. A to jest miejsce pod Termopilami, gdzie upamiętniony jest bohaterski czyn Leonidasa w 480 roku przed naszą erą w walce przeciwko Persom, gdzie zresztą zginął. To ciekawe, kierowcy do dzisiaj, przejeżdżając koło tego pomnika, niektórzy trąbią. A koło tego pomnika znajdują się termy, ciepłe źródła z charakterystycznym smrodkiem siarkowodoru. Jak widać, ten ośrodek świetność ma już za sobą, ale woda nadal płynie, nadal jest ciepła i nadal śmierdzi. Tutaj poza tym źródłem płynie rzeczka, a wokół tej rzeczki można na dziko spać, można się moczyć w tej wodzie, więc skorzystałem z tej okazji o 4 nad ranem o wschodzie słońca wymoczyłem moje 4 litery, a potem za dnia sfilmowałem te ujęcia. Też byli ludzie, którzy parkowali kamperem i moczyli się w tej wodzie. No, przy temperaturze dodatniej to żadna atrakcja, ale w chłodne dni tutaj można zaznać takich ciepłych kąpieli. A miejsca, jak widać, na kamperowanie jest sporo. A potem trafiłem do takiego małego miasteczka, leniwego w Grecji. Z takim oto widokiem obudziłem się następnego dnia. Chciałem dotrzeć do Aten i zanocować na kempingu. Niestety kemping był zajęty, więc pojechałem na półwysep Attiki poniżej Aten i znalazłem takie oto miejsce półdzikie, gdzie inni kamperowcy również nocowali. A to miejsce znajduje się niedaleko Mariny Olimpijskiej. W czasie olimpiady zawodnicy wypływali na pobliskie wody, aby stoczyć ze sobą zawody sportowe.
Jadąc wzdłuż wybrzeża w kierunku Aten, napotkałem na świątynię Posejdona Sunion. Z braku czasu w Atenach interesował mnie tylko Akropol. Jadąc od południa dotarłem od strony morza na Akropol bez problemu. Znalazłem nawet miejsce parkingowe na pobliskich uliczkach bezpłatnie. No ale musiałem liczyć się z tym, że zakupując bilet trzeba będzie poczekać, ponieważ liczba turystów wpuszczanych na Akropol jest ściśle limitowana. Więc w oczekiwaniu na wejście można udać się na pobliską skałę, z której rozpościera się przepiękny widok na całe Ateny. Ponieważ Akropol góruje nad całymi Atenami, wznosi się na wysokości 156 metrów nad poziomem morza, a rozpościera na obszarze około 3 hektarów. W oczekiwaniu na wejście można sobie umilić oczekiwanie, robiąc sobie zdjęcie z miejscowym greckim żołnierzem albo z miejscowymi policjantami z ich gustownym samochodzikiem elektrycznym oczywiście. Wchodząc na Akropol, mijamy odrestaurowany teatr, w którym odbywają się oczywiście spektakle.
Akropol, oprócz tego, że znajduje się na górze, jest ufortyfikowany, a wejście do niego strzegą propyleje, czyli starożytne bramy. Główną atrakcją wzgórza jest oczywiście Partenon, który jest w wiecznym remoncie. Ze wzgórza rozwija się piękny widok na jakiś inny starożytny teatr, już bardziej zaniedbany, oraz Muzeum Akropolu. Można też zauważyć, że znajduje się tutaj zaplecze techniczne, ponieważ sensem tych, którzy pracują nad restaurowaniem owych zabytków, jest teraz przez kilkaset lat dbanie, żeby to powstało do pierwotnego wyglądu, co pewno nigdy się nie wydarzy. Jest też na wzgórzu druga świątynia, już mniej okazała, również w remoncie. No i widok ze wzgórza na Ateny. W tym dniu było gorąco, ale też bardzo wiało.
Nieopodal znajduje się drugie wzgórze, na które można było wjechać kolejką górską. Turystów oczywiście bardzo wielu, ale też bardzo wiele obsługi, która gwizdała, kiedy ludzie dotykali różnych miejsc. No, okazuje się, że turyści nie tylko dotykają, ale również wynoszą po części Akropol. Więc miejsce jest pilnowane, żeby historia sprzed powiedzmy 25 wieków została nienaruszona.